Siemanko, Luxon Was wita na swoim kanale w ten piękny sierpniowy, piękny wieczór sierpniowy. No i zapraszam Was do przeniesienia się razem ze mną na najdalej wysunięty cypel naszego europejskiego kontynentu, czyli Portugalia. A mianowicie przenosimy się do Lizbony, gdzie produkowany jest ten specjał oto, Super Bock. Takie małe piwko, trzydzieści trzy mililitry, pięć przecinek dwa procent, a podobno daje radę. Zobaczmy, polejmy, sprawdźmy, oceńmy. Zobaczcie ten kolorek. Piękny żółty, delikatny, ale taki delikatny kolor, świadczący o tym, że piwko jest elegancko przefiltrowane. Ach tak, przefiltrowane. Zobaczymy, jak smak. Mocny lagerek. pięć przecinek dwa procent, ale delikatny. Jest mocny lagerek, ale bardzo delikatny w smaku. Ujeju, mówię Wam, przenosimy się momentalnie do, do Porto, w którym właśnie produkowany jest ten, ten browar. Porto to jest, że tak powiem, znaczy Super Bock, nie tyle Porto, a Super Bock jest drugim takim najlepszym piwem w Portugalii podobno. Produkowany jest w Leica de Boil, de Bailo, taka miejscowość, nie wiem, filologii portugalskiej nie kończyłem, więc nie wiem, czy tak się czyta, ale Luxon może zawsze przeczytać jak chce, nie? Na swoim kanale, to jego kanał. Drugi łyk. Cudne, naprawdę mówię Wam cudne. Nawet kobiety dolewając tutaj y, soku nie, nie zmąciłyby tej cudnej w smaku y, finezji. Powiem wam tak, marka należąca do grupy Unicer, taka wielka grupa browarów europejskich, y, która, która właśnie produkuje to piwko, stworzyła no naprawdę niezłe cacko. Mhm. Taką ciekawostką jest, że, ten, że to piwo właśnie Super Bock w dziewięćdziesiątym <clears throat> A, kurczę, gardziołko fajnie, fajnie pogilało. <laughs> Piwko to ma trzydzieści dwa medale z tego co widzę zdobyło, więc naprawdę ma się czym szczycić. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku zainaugurowało jako sponsor właśnie festiwalu muzycznego Super Bock Super Rock. Także coś tam się działo, a jeszcze później, trzy lata później, Super Bock był sponsorem właśnie Lizbońskiej Wystawy Światowej Expo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Więc ma na swoim koncie jakieś tam fajne motywy, z których słynie. Ale naprawdę muszę przyznać, że smak jest cudny. No kurczę, szkoda, że nie jest z lodówki, bo jest w takiej pokojowej temperaturze.
Ale super. Co jeszcze jest ważne, że piwo to jest dystrybuowane do trzydziestu ośmiu krajów, więc Polska ma szczęście, że jest u niej i właśnie w Biedronce można dostać takie piweczko, które jest bardzo fajne, bardzo fajny zapach. Mhm. U, no. No więc co ludzie. Kapselek mamy taki, czerwony, biały okrąg, super, super bok, białym napisane. Czyli tak to wygląda od tej strony, że tak powiem, od strony, że tak powiem, doznaniowej. Jest bardzo delikatnym, dobrym browarkiem, który można naprawdę spożywać. Szkoda, że zero trzydzieści trzy, no bo mało, mało tego piwka, no ale właśnie chyba w te europejskie piwa zazwyczaj są w takich małych butelkach. Jakaś tam, nie wiem, chyba jest taka uniwersalna zasada. Także polecam piwko. No niestety, w tych czasach koronawirusa ciężko się dostać do Portugalii, ciężko tam w ogóle być, a chciałbym Madeira, Lizbona, Porto. Kurczę, ludzie, Portugalia to jest piękny kraj. Tam trzeba być. A my jesteśmy w Polsce, zakładamy maseczki. No i co? Nawet się napić nie można przez maseczkę. Taki to już mamy kraj, taki mamy klimat. Ale przynajmniej nikogo nie zarazimy. Luxon się żegna. Elo.